Cześć widzowie. Palimy Zatora. Dzisiaj nie jedziemy te 14 akcji, tylko będzie Zatorek w akcji. Kolega będzie sobie ładnie w tle, przywitaj się. Nie będzie grał z nami w tle, będzie grał z nami, ale nie w tle, bo będzie jeździł blisko nas i zbierał.
Cześć.
Zbierał?
Tak, kostki.
Tak. Myślałem, że muszę granat ci rzucić pod nogi, żebyś... Znaczy co? Nie, widzę, spokojnie, on nie jest przetrzymywany dla okupu. Patrzcie, jak Zator idzie. Dobra. Ale jedzie, jedzie, jedzie. Ale jedzie, ale ciągnie. Ucho lipa. I może jak się dzisiaj wyrobimy, a jak się dzisiaj nie wyrobimy, to nagram dzisiaj albo jutro drugi odcinek. Bo widzowie, postaram się bardzo dla was wrócić do codzienności. Bo miałem przez 2 dni odcinki, wrzuciłem 2 odcinki, no i nie wiem, czemu nie nagrywałem. Znaczy tak, pierwsze chyba kilka dni no, byłem chory i nie czułem się, nie czułem się na siłach nagrywać. Wiem, zachowuję się jak jakiś youtuber, który ma 2 miliony, prawdziwi mali youtuberzy, to nieważne co się dzieje, niby powinni nagrywać. Więc postaram się wrócić do tej codzienności. Teraz ja mam ferie, to jeszcze mogę nagrywać. No ale Xavix nie ma ferii, więc mogą być odcinki, gdzie będę samemu grał. Nie chcę, no ale mogą się takie trafić.
Możliwe bardzo.
Prawda, Xavix?
Tak.
Ty w ogóle coś się odzywaj na tych odcinkach, bo to głównie ja gadam, ja gadam. Nie, a nie wiem, co ma czasami gadać.
A no, no co ja mam gadać?
Co jadłeś dzisiaj na obiad?
Warzywa na patelni.
A ja jadłem dzisiaj na obiad, cholipa, ja dzisiaj chyba obiadu nie jadłem. Dobra, po nagraniu tego odcinka pójdę chyba coś zjem. Kij
Przecież jesz.
z tym, że jest już 21 z hakiem. Idę zjeść obiad zaraz.
Założę się, że jesz.
Nie no, nie jem na odcinkach. Coś bym sobie chapnął.
Mniam, mniam, mniam.
Widzowie, zostawcie lajka, jeżeli chcecie, żebym się najadł. A jak nie, to się najem, ale waszą lodówką.
Nie.
I waszym domem.
Też.
I waszym kotem. Jak nie macie kota, to waszym psem. Jak nie macie psa, to waszym... To wami. Więc no, zostawcie lajka.
Dobra, jedziemy. Patrzcie, jak Zator ciągnie, ale ciągnie, ale bierze ta prasa. Ale robi te ciuki, tych ciuków sporo. O, tam już po drugiej stronie 60 w akcji. 914 dzisiaj odpoczywa, dzisiaj tylko Zator 60 na akcji.
60 dawno na odcinku nie była.
Dawno to w ogóle odcinków nie było, cholipę. Widzowie, wybaczcie, sobie tak zmieniaczka.
No ale na tych dwóch odcinkach to praktycznie 60 nie było w sumie.
Więc dzisiaj sobie to zmienimy. Będzie 60 nam tutaj jeździła, no wiadomo. Potem, wiesz co, zaraz się będziemy mogli zmienić, że ja będę jeździł 60, a ty będziesz zbierał Zatorem. Wiesz co, Zator ma trochę więcej koni, więc do tego będzie trochę się bardziej nadawał do tej prasy. Oczywiście nie obrażam 60, 60 dobry wóz.
Stargana albo Stargano, czy jak się tak.
Wiecie co, widzowie, jak wypracujemy to pole i nam trochę czasu zostanie, to wiecie co zrobimy? Będziemy jeździli polonezem po mapie.
Fajnie. A ja będę swoim golfiakiem.
Już chyba golfa nawet nie masz, ty masz candy przecież. Masz cukierka.
No. To jest taki golf nawet, no tak. Nie no.
Widzowie, robimy wyścig. Widzowie, teraz wy tego nie widzicie. Ty, bo ja się zakopałem.
A ja już pełny jestem. Ty, a ja już pełny jestem.
Musisz mi pomóc, bo się zakopałem. Ej, przemalowałem prasę!
A gdzie ja mam dać? Na brązowy.
Tak. Chodź mi wyciągnij, bo się zakopałem.
A gdzie mam te kostki? Gdzie mam te kostki? A jest super, to jest speed. Czekaj.
Ale wiem, chodź wypchniemy. Czy ja tak złapię, będę jeszcze gazował trochę, chodź wypchniemy. Cholipa dalej siedzi.
A ja będę pchał. Będę pchała, ty jedź.
Ło, cholipa! Ty!
A, poszedł.
Z udziałem powinieneś zostać.
Czekaj, tu kostkę trzeba odciąć, bo się zablokowała chyba.
Nie, nie zablokowała się, tak?
Już jest git. Spokojnie. Nie denerwuj się.
Pewien jesteś?
Daleko. A gdzie ja mam dać te kostki?
Do skupu.
Ja będę tak daleko jechał.
Do fajnego.
A to mi się nie opłaca tędy jechać w sumie. Czekaj, ja sobie zobaczę, gdzie jest jakiś kup słomy. Który to jest słoma, bo nie umiem odróżnić. Kup słomy.
Widzowie, teraz musimy chwilę pogadać za kamerą. AKT z mikrofonu.
Dobra, jednak nie trzeba było rozmawiać za kamerą. Przy okazji zrobiłem taki test mikrofonu, ja to wam wrzucę, bo ja mi się nie chcę chwilowo bawić w montaże, więc jak będzie takie halo, halo test mikrofonu, to wybaczcie. Ja dopiero odkrywam OBS.
No, trochę daleko trzeba jechać. Trochę daleko trzeba jechać.
A jakby mnie to obchodziło.
Ej, co jest? Czemu mi się odpięły kostki i wszystkie spadły z przyczepy? Chcę zobaczyć, jak wyglądają te... Tak. Nie wiem, co się stało z nimi, ale się odczepiły same. I tak wygląda i pokazuje, że ta przyczepa jest pełna.
Czekaj. No bo jest pełna.
Bo jest.
Bo jest!
Zobaczymy, jak 60 przez błoto przejdzie.
Zakopałeś się?
Ej, nie, no nie, jadę przecież jeszcze, ale ej, popatrzcie tam do góry, gdzie są kostki. Około są mnie kostki.
Nie.
Nie, u mnie są. Kurde, zarzuciło mnie?
U mnie nie. Dzisiaj będzie taki serio krótki odcinek, gdzie robimy to pole i ja kończę, i będziemy kończyli. Nawet nie wiem, czy całe pole to zrobimy, pewnie trochę za kulisami muszę zrobić, bo Ksewik musi się dzisiaj trochę pouczyć.
Tak. Mam jutro
Na co tam Ksewik się będziesz się uczył?
Mam jutro sprawdzian z lektury. Nie fajnie, nie polecam.
To się ucz. Nie polecamy. Ale zdalnie.
Uwaga, bokiem. Nie, nie zdalnie. Normalnie, w szkole.
No tak. Oho, lipa.
Ale się brudzi ta przyczepa. Na musztardy się ubabry.
Widzowie, powiedzcie mi, czy taki kolor prasy, czy poprzedni wam się podobał, bo mi bardziej się w sumie ten podoba.
Ej, chcesz zobaczyć, jak wygląda brud na tym wozie?
Nie.
I lepiej nie.
Nie. Wolę nie wiedzieć.
No to dobrze. Bo na twoim miejscu wolałbym nie wiedzieć.
A widzowie, kiedyś pewnie zamienimy tą prasę z ciuków na... Może to się nie nazywało chyba ciuki.
Belującą.
Na belarkę. Wiem, to też się nie nazywa belarka. Włączyłem belarki normalne.
Belującą po prostu.
Sipmy Holanda, Holanda to droga.
Technologia bel.
Sipmy są tanie. Sipmy się kupi najwyżej.
Nie wiem, ja za chwilę idę po swojego Volkswagena Candy i za chwilę będę jeździł z tymi kostkami. To jest 28 na godzinę i tak po lesie, nie?
Ty możesz. Dobra, widzowie, żeby to nie było tylko takie jeżdżenie nudne po polu, to sobie minutę poświęcimy na zabawę.
Mogę?
Ksabik wsiadaj do swojego Candiaka.
Ale co? O co ci chodzi?
No, jedziemy. Jedziemy gdzieś.
Czekaj, szukam go.
Ja wsiadam, jeśli w drogę, to polderem, nie pasuje iść rowerem. Piękne słowa.
Nie wiem, odczepić tą przyczepkę? Odczepię.
Tak, będziesz się ścigał z przyczepką.
Nie. Ale naprawdę wyścigi?
Ile masz V-Maxu?
180.
Cholipa. Widzowie, módlcie się, aby polder dał radę.
Ale nie, to... Nie, żeby przegrał.
Polska siła, Polska... Chłop, ej, nie niszcz mi tego, chłopie! Wiem, że to będzie luźniejszy koniec odcinka, ale nie może to wyglądać jakoś strasznie źle.
<laughs> Ale bokiem.
Normalnie, chodź, jedziemy.
Dobra. Ale że teraz już?
Ale to teraz już zaraz ustawiamy się. Cholipa!
Ej, coś mi się rozkłada, ale nie wiem co. Aha, dobra. Opony, czekaj, obniżę se autko.
Cholipa. A ja tak nie mogę.
Ne, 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 ne.
Widzowie, ja będę sobie niedługo kupował nowe auto. Miałem kupić... Dobra. Ja startuję, ok? Poczekaj. Ja ustawię się. Na 3, 4.
Oj, równo. Równo idą.
Cholipa, no było to było. Widzowie, nie wiem, czy poldera zostawimy jakby takiego aka złoma do katowania. I sobie nie będziemy robić takich wolniejszych odcinków typu motokoty właśnie jak robią. Tylko my będziemy robić w farmingu.
Nie.
Ej, dawaj zmienimy sobie tutaj AK content albo na tej samej mapie. Będziemy robić takie AK motokoty. Tylko że... Nic ci nie jest?
<laughs> Nie.
Aha. Ej, widzę, dobra, ja teraz chwilę podzwonię sobie też do znajomych. Ty, znajomy ma golfa do sprzedania.
No.
No.
O nie.
Zawieziesz mnie po tego golfa.
Nie, jak jest pasażer na w tym, to tak.
No i w golfie.
Chyba że polonezem.
No polonezem, jak coś można.
Ała, prowadź.
Ja bym poldera.
Przepraszam. <laughs> Przepraszam, widzowie, ale dzisiaj za dużo wypiłem.
<laughs>
Nic nie mówiłem. To się wytnie.
Tego się nie wytnie.
Nie.
Widzowie, ja już dzwonię do kolegi, on mi tam teraz zaraz za sekundkę, tylko dojedziemy na gospodarstwo. Poda więcej informacji o tym golfie, bo ja tyle co wiem, że ma golfa na sprzedaż. To będzie fajny golf. Stary, ale jary. I nim to cię porobię na wyścigu.
Czekajcie.
Specjalnie to cię kupiłem tylko po to, by...
Przepraszam. Przepraszam.
Aha, ale poszłem bokiem. Cholera, no już 12 minut. Jedziemy tylko po tego golfa. I nawet na gospodarkę nie wracamy.
Halo?
No halo? Dobra, ja już na pasażera wsiadam. Ja już się tam teraz wszystko o tym golfie dowiaduję.
Dałoby się szybciej jechać po tego golfa, bo muszę już ten. No.
No to dobra, już jutro się pojedzie.
To co? A ile jest minut?
Już dużo jest, no to widzowie, no żegnam was. No pa, przykro mi, no ale pa.